Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj bierzemy przekaźnik R piętnaście. Nie będę rozbierał ich wszystkich, chcę rozebrać jeden, zerknąć, co jest w środku i wydobyć z niego całe srebro. Tak, żeby to było w miarę miarodajne, żeby sprawdzić, ile w takim przekaźniku jest srebra technicznego. Tam są też groszki na miedzi, ale policzymy to w całość. Odetniemy, wybijemy i policzymy, ile jest w środku łącznie, tak mniej więcej oczywiście, srebra technicznego. Przed, przed chwilą też odpalałem takie maluchy, bo szykuję się już bardzo mocno do wysyłki paczki, aby przerobili mi całe moje sreberko na sztabkę, sztabki. Zobaczymy. Zobaczymy, ile jeszcze mi się uda zebrać, ale chciałbym już powoli szykować się do wysyłki. Dobra, dzisiaj w Zielonej strasznie brzydko, pada śnieg, zimno. Odpaliłem Webasto. W tej chwili na warsztacie mam siedemnaście stopni, a więc nie jest źle. Lecimy z przekaźnikiem, bo sam jestem ciekawy, dużo ludzi pokazywało, jak go rozebrać, ale przynajmniej ja nie pamiętam ani nie kojarzę, żeby ktoś podawał z niego wynik. Cztery śrubki od dołu. Dobra. I tą plastikową też musimy przekręcić. A. Dobra. I mamy już na miejscu. Tutaj mamy dobrej jakości grochy, takie kulkowe jakby, a tutaj mamy na miedzi. Cewka, na której jest też miedź. Zaraz do tego dojdziemy.
O, i tu są takie podwójne, podwójne grochy. Nie wiem, czy to widać, widać. Specjalnie kupiłem sobie do tego obcinaczki skośne. Jeszcze nawet ich nie otwierałem. Dobra, najpierw byśmy musieli wyciąć to, czy pójdzie śrubokrętem. To nie te, te są stare. No i dobra. Tu mamy jeszcze śrubkę. I już mamy cewkę. Cewkę odrzucimy na później. Teraz musimy wydostać jakoś to. Nie ma tragedii, wychodzi. Plastik się łamie. No, tu jakiś uparty się znalazł. Ale skruszymy plastik, będzie dobrze. O, kolejny, chyba trzeba będzie jednak pokruszyć ten plastik. A, strzeliło po warsztacie. Będzie co sprzątać. No i dobra. To tak. Tu mamy takie maluchy.
No i te tutaj. Więc ja sobie wezmę nowe obcinaczki Craft Idel. Coś takiego zakupiłem sobie sam. I pamiętajmy, że obcinamy przy samym styku. O Jezu, dobra, trzeba szukać. Groszek znaleziony. Tak mniej więcej wygląda prawidłowo ucięta ta kulka. Ponieważ często ludzie odcinają dalej i wysyłają niepotrzebnie materiał do późniejszej obróbki. No a te, ja ich nie wybiję, ale spróbuję je wyciągnąć. O. I już mamy. Możemy brać się za kolejny. To jest mosiądz pobielany. Jedne szczypce, drugie szczypce. No teraz nie mogę. I jest następny. No i dobra, ja tak wyciągam wszystkie. Tu mi zostało jeszcze sześć. I lecę do domu po wagę. Nie ma tego dużo, ale zawsze mnie to ciekawiło, ile tego jest. Zaraz będziemy wiedzieć.
dwa i pół grama. No dużo nie jest, ale jakbym miał takich sto, no to bym miał dwieście pięćdziesiąt gram. Ponad dwieście pięćdziesiąt gram. A więc jak dla mnie wynik nie jest zły. Tym bardziej, że jeszcze jest tam cewka, a więc będzie mieć e, troszkę mosiądzu. No i szybka zabawa, nie? Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć.